Dobra, siemano. Dzisiaj chodzimy najlepszy napój to milion książki i spróbuj. To jest najlepsze. O kurka, nie, nie podłączyłem klawiatury. Dobra. Teraz wam z tym coś pokazać. Patrzcie, to jest mój kolega. Ja go muszę pokonać. Mam tyle. Siedem. Widzicie to? A ja, a ja chcę mieć więcej od niego. Więcej od niego. Więcej od niego. Widzicie? Nagrywa Brawla. Widzicie? Więcej od niego. Więcej od niego. O kurka. Ty nagrał nowy film. O ty. Nie chcę go subskrybować, no bo by miał więcej ode mnie, więc subskrybujcie mnie. Może kiedyś takie coś zrobię. Potem będziemy grać FIFA. Dobra, dobre, dobre to to. Kupujcie. To jest w tym. No. Wiecie, w czym to jest.
O, to jest ten. No, jak to było? No, to było ten. W Lidlu Biedronce jest. Wszędzie to jest. O, się odpala to to. I teraz trzeba zacząć grać w to. To. Jest takie fajne. Lot Pingwino e Madagascar Kawasaki Kago Creepers Creepers Let Ping Pingwino e Madagascar Merry Christmas Akidia. Aha. Bym, chciałbym wam pokazać, co tu robiłem, ale niestety nie nagrywałem tego, no bo nie wiedziałem jak, bo mnie ten, co widzieliście go, to on dopiero mnie dzisiaj yy, nauczył mnie, jak nagrywać. Więc mam już chyba ze sześć kanałów, to będzie siódmy i to będzie chyba gitara. Jak, jak zasubskrybujecie mnie, będę mać tysiąc, pokażę twarz, to po tej pokazaniu twarz mogę wam kupić iPhone trzynaście Pro Max. Albo szesnaście. Albo Galaxy ten. No. Yy, Galaxy Samsung. Ten najlepszy iPhone. Nie wiem. Nie wiem jak dla was, ale Galaxy też jest dobry. Ten Samsung. Nie chodzi mi o iPhone'a, ale o iPhone mi nie chodzi. Uzbieram sobie kasę i będę. Jak mnie zasubskrybujecie, kto mnie zasub-, zasubskrybuje, to każdemu dam telef-, te-, ten telefon. Robię mur, bo moi villagerzy uciekają właśnie. Już prawie tu nie ma nikogo.
Co ja robię? E, przepraszam. Kurka. Ten mnisek jest najlepszy. Oj, tu nie ma daszku. Co tu? Kiedyś to się zrobi. No zaraz się zabije. E pingwino Madagascar Kawasaki Kago Krigo Skipper. Bo tylko dostał mój... A. Ile tu ludzi? Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Jakaś zbiórka. Masakra, tyle nie było. Et pingwino Madagascar Kawasaki Kago Krigo Skipper. Te, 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 te. Bo ja nie bronię tą wioskę, no bo wiesz co, pająki wchodzą, to jest najgorsze. Oj, oj, oj. Najgorsze, że to jest takie, że masakra.